O kurwa! Shotgun. I ammo do Mosina. Hmm. Ale dziwne dźwięki są. Nie. Próbowałem. To... Co to jest? To wredna anomalia. Oho. Niedobrze.
Właśnie dlatego nie chciałem wychodzić na zewnątrz. O shit. I dlatego nigdy nie wolno wychodzić na zewnątrz. Coś się dzieje w okolicy. <laughs> Otknij się, otknij się. Wstawaj. Wstawaj, kufa. Ja. Ja. Dawaj, Blaze'a. Fuck, spróbowałem. Shit. Oberwał? Oberwał. Skakuj tam. Go, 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 go. Mamy go. Niech i tobie szatan wynagrodzi. Coś tam jest. Zobaczcie, ktoś tam chyba ognisko pali. Ta. Na którymś z poziomów jest ognisko. <gasps> Mamy go. Ile tam jest? dwieście metrów czy trzysta? dwieście, nie? dwieście góra, góra będzie. Nie zauważyłem go od razu. Gdzie on jest? A tu. Leży. Mamy go. Zło.
Kurwa, gracz. Słyszę gracza. Kurde, teraz? Jest szybko. Jezu, znów się torba popsuła. Nie. Ja broń wziąłem jakąś? Po coś to wziął? Wywal to. Jakiś gracz tu jest. Nie kichaj, cholera. Gdzieś przy budynku tym wielki bił zombie. Tam. A się krew poleje. Mam tylko nadzieję, że nie moja. Fuck jest. Nie widzi. O kurwa. Kurwa. No kurwa, zgiń. Mamy. Fuck. Przeżył to. Kurwa, umarł. Fuck. Gdzie jest drugi? Gdzie ten drugi jest? Mam ich. Fuck, mamy obu. Dobra.
To jest. Nie stój ty tak na środku tego, co?
Gdzie jesteście?
No. W lewo twoje, nad wodą. W lewo.
Ja się nie przemieściłem, dalej przy mostku jestem, obserwuję teren dookoła. Typu, typa mam w lesie, bije się z...
Gdzie?
Jak idziecie na ten, na ten budynek Ateny główny. To w lasku jest.
No.
Jest w lasku, bije się z tymi prosiakami.
Gdzieś przy barakach, czy nie?
Uzbrojony. Widzicie tą wieżę? Co jest blisko od baraków tamtych? Tak patrzycie na budynek Ateny?
No, no, no.
Jest tuż pod tą wieżą, jak tam jest woda.
Dobra.
Taka, taka mała rzeczka jest, on przy tej rzeczce teraz jest. W lesie.
Dobra.
Z tym prosiakiem się bije, odbiega od was, jest plecami do was. Tak jakby biegł na ten y, budynek. A nie wiem, tak się to, póki co się bije, więc nie wiem w którym kierunku. Dwóch jest. Dwóch.
Kurwa. Co, Never próbujemy?
A ja mam... Ja mam tylko...
Muszę się w krzakach skitrać chwilę, bo mam telefon.
Mhm. Aha.
Kurwa.
Auto przejechało właśnie obok mnie. Kurna.
Nie, nie strzelaj tam.
Do kompleksu wjeżdża auto. Do, do kompleksu. To oni.
Dobra.
Cofnęli się, cofnijcie się, cofnijcie.
No my jesteśmy przy wjeździe.
Przy tym, co my wchodziliśmy?
Yy, przy... Tak, tam się cofnijcie.
To musimy się cofać, Ja, ja cofam.
Będę strzelał do nich za chwilę.
Zatrzymują się, czy nie?
Zatrzymali się, dwa auta mają. Będę strzelał, bo mam dobry strzał.
Dobra, to czekaj. No.
Mam czy nie?
Strzelaj.
Wal jak wszyscy.
Kurde. Odbiło się o szybkę.
My biegniemy, będziemy nad nimi.
Dwa auta mają.
Przy wieży są.
Tak, tam na dole są, trochę niżej. Blisko wieży.
Dobra.
Oberwał jeden.
On chyba też do ciebie strzelił, co?
Ta, dwóch rannych.
Widzę.
Ale za murkiem czy przed murkiem?
W środku kompleksu.
Kto biega po ulicy od nas?
Nikt od nas, Fire, to oni.
Cofam się.
Nikt od nas.
To oni biegają. Cofam się.
Uważaj, bo przy wodzie jeden może być.
Bo zombie mi agrują. Do was czy do mnie?
Do ciebie.
Do ciebie.
Dobra.
Zombiaka mam kuźwa w lesie.
Są ranni jakby co.
Dobra, ja podchodzę wodą, Fire.
No je- jeszcze dzik, dzik gdzieś podbiega.
Kurde, o szybkę się rozwaliło ten, nie? Strzały poszły w szybkę.
Yy, Strombo jeden. Strombo na niego zagrował. Jednego.
Never jeden jest przy tej żółtej budce.
Ja jestem woda przy wieży.
Dwa. Ja się cofam, bo mam agro na siebie.
Czy idą, idą w moim kierunku, czy nie?
Tak, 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 tak.
Kurwa, świnie mam.
Czyli na mnie idą, dobra. Ale mur przekroczyli, czy nie?
Nie wiem, nie wiem, świnie mam.
Dobra. Przyjął.
Jaka żółta budka, Fire?
Taki... Już budka cygana, żółta. Był tam gościu przy niej.
Muszę się przemieścić.
E, widzę ją.
Przeładuj? Nie. Nie, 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 nie chcę przeładować. Nie teraz.
Zabijesz ją, Fire?
Nie zabiję, mam tylko dwa krwawienia od niej.
Biegnę już. Odsuń się, bandażuj się.
Kurde, ale że w szybkę trafiłem, myślałem, że tam jest ten, wiecie, że to nie jest szybka. <laughs> Snajper przeładuj. Ta, nie kupię.
Leży.
Dobra, nice.
Jebany świniak.
Któregokolwiek z nich widzicie, czy nie?
Nie.
Nie.
Mieliśmy problem ze świniakiem.
Mhm. Auta dalej stoją, więc pewnie szli w moim kierunku.
Ja mogę podejść do aut i wyciągnąć chłodnicę obie.
Co, ja trochę po, tam postrzelałem, więc są pewnie uszkodzone. Zajmijcie się nimi.
Ja... No wiesz, jak wyjmę, to nie odjadą.
Zlokalizujcie ich, to najważniejsze.
A gdzie te samochody stoją?
E, jeden jest trupem.
Zabiłem?
Trup leży na ulicy w środku kompleksu.
O, ko- ktoś przebiegł przy tym. Duży plecak.
To, to on, gdzie jest?
To on, to on.
Gdzie przebieg?
Przy wieży, przy wieży.
O, dzięki.
Dobiegam pod wieżę.
Bieg w las, czy się kręcił tam w okolicach?
Nie, przy, przy płocie przebieg.
Do kompleksu, czy odbiegał od kompleksu?
Y, Do kompleksu.
Przyjął?
To on, Fire, w naszą stronę gdzieś idzie.
No, ja patrzę się na wieżę. Strzał.
Do mnie? Do mnie. O kurde. Blisko.
Obchodzę go.
Raszuję go.
Albo na wieży jest. Nie, przy wieży jest.
Nie widzę.
Dobra, widzę go, widzę go. Mam.
Ściągaj, ściągaj go.
O, leży.
Nice.
Ładnie.
Leż.
Flesza chciał rzucić.
Dobra, biegam do niego.
<laughs>
Uważaj, Fire tam.
To wilk jest obok. Tak, tak, tak.
Dwóch widziałem tylko, więc wszyscy.
Leży.
A, A, A K M ma nawet, jak chcesz.
Jeden leży przy samochodach martwy. Ja sprawdzę, co ma ten tutaj przy wieży.
Musiałem...
Znaczy przy samochodach.
Musiałem zabić jednego. W takim razie.
Ten przy samochodach nie ma broni wyciąg. Beczka zapakowana, zapakowana, dobra. Gdzie, jedzie... Gdzie jedziemy?
Niech ktoś prowadzi.
No gdzie jedziemy?
Jedź na, na południe.
No.
Na południe.
Gdzieś daleko stąd jedź.
Dobra, no to na Norinsk Fire. Zawrotka.
Czemu on jedzie na ws-, o. E, dymi ci się.
Aha, widzę.
Woda chłodnicy.
Chyba ta. Ta, bo ją wyjęli, chłodnicę. Wody potrzebujemy.
Zabierzmy części i jedźmy drugim autem wszyscy.
Czemu ty wjechałeś do wody?
Czemu?
Wjechał do, do wody.
Spokojnie.
Co to,
Aha.
Bo ten samochód
co to było?
on jest zbagowany.
Kier...
Jadę do przodu, a on jedzie u mnie do tyłu.
Kier...
To wyciągaj.
Kirlen, wody musimy...
No i się, się utopił.
Dobra.
Wody musimy wlać.
Zostaw tamto. Chodź.
Beczkę... A, nie wyjmiecie beczki, nieważne.
Nie, wyjmiemy beczkę, wyjmiemy. Wyjąłem beczkę.
Dobra. Będzie rzucać!
Czuć. Wow. Czekaj, zaraz padnę. Moment, moment, wolnij. Dobra, git, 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 jedź.
Ja tu nic nie widzę, tylko tory.
Tam oj tam.
<laughs> Który flarę odpalił?
Ja mam latarkę.
A nie, to światło tyle. A. To świeć do przodu. Albo dobra, świeć do tyłu. On ma z przodu nokto.
Tylko mi...
Ciekawe, co by było, jakbym, kurde, ten, wstał.
Tylko mi to rzuca nim tak, że ja zaraz się w jakiś bok wpierdolę.
To idź powoli.
No jadę, jadę. Teraz się nie przyzna.
No pucek, po głosie poznajesz, co ty?
Coś mówił w trakcie, to nic.
<laughs> Jest psycho.
Ty, a w ogóle ktoś tu coś smażył. Stek z niedźwiedzia. Ktoś tu był. Przy stacji benzynowej.
Jakiej stacji benzynowej?
No, w tym ośrodku, gdzie my tu jesteśmy, z tej wieży dużej.
A, tam, dobra.
A gdzie wy już jesteście?
Ja schodzę na dół do
Ja też.
No, no.
Kurwa, to mnie zostawili, no.
Chodzimy?
Anomalia, nie?
Daj tam, tam anomalią przejmujesz. Wozimy mięczaki.
Ja pierdolę, zaś tego światła nie ma.
Prąd wyłączyli.
No, ra- rachunków się nie płaci i tak jest. Ciekawi mnie, gdzie z tą drabiną można zejść.
Czekaj, ja muszę wrócić, bo gdzieś mam bateryjkę.
To ty, a w sumie tą drabiną nie schodziliśmy.
No, a ona głęboko dość idzie.
To może zejdziemy drabiną.
Jaką drabinę? Gdzie macie drabinę?
W windzie.
Pierwsze, pierwsze piętro winda.
Kurwa. O kurwa.
Chodź, chodźcie na pierwsze piętro.
Czekajcie, pierwsze piętro.
No, wyżej, tutaj właśnie. I w windzie jest drabina, zobacz.
To lecim.
Kurwa, chciałem zejść, a sprawdziłem tętno, no. A, uważajcie, bo można się połamać, jak się tu schodzi, nie? Nie wiem, czy to naprawili. Bo jak jeden przez drugiego przechodził, to się ginęło.
Nie, nie, nie ma tego.
Nie, bo no, z tym levela na drabinie pusowałem.
<laughs>
Co zrobiłeś?
<laughs>
Wiesz, Majer, to nie do końca tak wyglądało.
No jak, no shift click, niech, niech ten kto to, to pierwszy idzie na górze, niech shift kliknie.
Kurwa, ktoś mnie zsuwa.
O kurwa, co jest? Ej, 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 stój!
Ej,
<laughs> To ten skóryk!
Spadam, kurwa!
puści mnie ktoś! Co tu się dzieje? Ja jestem z boku drabiny teraz.
Ej, bo ja z tej drabiny spadam.
Kurwa, taki mądry był.
Ej, tu kurwa, nie! Nie!
Fajnie było?
Ja my do wody wchodzimy.
Kurwa, gdzie jest ta drabina? Do góry, do góry! Tu jest woda wszędzie.
O jest!
No wchodzę do góry.
No właśnie.
Kurwa.
Ja ale kurwa wleźli.
Co za typy.
Dobra, czy to jest woda w samym dole?
O, czekaj.
Tak, jest woda.
Zszedłem z drabiny.
Ale...
Ej, ty!
Ale radiacja nie poszła w górę.
Wchodźcie to drabiną, kurwa.
Ale wejście w ogóle z boku.
Chodź na dół, trzeba zejść.
Na dole jest woda.
Poszła.
Wejście było z boku.
Co tam jest? Coś jeszcze tu jest?
O.
Ten, co pływa, kurwa.
E, my jesteśmy na najniższym poziomie, to jest ten zombiak y, za ścianą.
Nic tu więcej nie ma.
Ci, co tam pływają.
Ja widzę, ej, stoję nad wami, nie? Można tu sobie zejść. Patrz.
Ja, ja stoję tu u góry.
Tu można zejść, dobra, dawaj tam.
Jebie was, idę sobie stąd. Zrzucili mnie tam i chory już jestem.
Czemu nie mogę tego odpalić, no? Kurde.
Siema, Krzysiu.
Ciemno tu.
Cześć, nie mogę odpalić tej hełmu. Macie suchą baterię jakąś?
Może baterię.
Nie no, wilgota też powinna wejść, chyba.
Do płuca poszliście?
Nie.
Tak.
A w tym hełmie trzeba przytrzymać L, czy nacisnąć po prostu?
No, ta, przytrzymać. Dobra.
Uważajcie, bo an anomalia jest.
Dobra, to sobie włączyłem.
Kurde. To nie, to poczekam anomalię. Nie. Skończy się. Nie będę schodził z anomalią tam.
To ja ze dwu na anomalii.
No to zaraz do ciebie przyjdzie i cię będzie gryźć. Może jest jakiś thermal scope dodany z moda. I tym można zobaczyć tego niewidzialnego gnoja.
O! Nie zemdleliście.
No ja nie zemdlałem, bo mam A P S I, nie?
No ja też nie zemdlałem.
Też nie, ja nie... No.
Może ten bunkier chroni przed tym.
Dobra, idę, idę na dół zobaczyć. Wejście na dół. Tam. Bateria trzyma. Już niedługo.
Tak, nikt nie zemdlał.
Gdzie jest ten piesiek? No ja go nie widzę.
Jak go usłyszysz. Ty, bo to nie tutaj, to nie to wejście, co ty?
Stół.
O, o kurwa, to jest ten z trąbą.
Hm.
Kurwa. A, to to inny.
Pucek swojego ulubionego <laughs> kolegę znalazł.
No ja go zamknę tutaj.
O, nie. O!
Nie, czy jest?
Znalazłeś, Kirlen!
Ten z trąbą?
Nie, to nie był ten z trąbą, to było to wielkie gówno.
Kurwa.
No. Gryzie go niewidzialny.
On chyba bo mnie goni.
Gdzie jest ten niewidzialny?
Zabiłeś go?
To tam w wodzie było coś ciekawego.
Kurwa, nie!
Tak.
Ej!
Jest przy mnie.
Machaj siekierą.
Czemu na... O.
W ogóle go trafiasz? Nawet nie wiesz, co trafiać.
Nie jest przede mną. Krew się lała. Poszedł z kimś innym chyba. Krew się lała, więc oberwał.
Ty go chociaż widziałeś, czy strzelałeś na ślepo?
Nie, na schodach go złapałem. Na schodach.
Ale widziałeś go, czy na ślepo?
Nie widział go, no.
Na ślepo. Mówię, złapałem go na schodach i waliłem, wiesz. Na schodach.
To na górze jest na zewnątrz. To na górze jest, na samym szczycie.
Doku?
Nie, ja jestem na samym dole.
Zabij.
No to...
Kto bije zombie?
No to ktoś wyszedł i zombiaki bije.
Ja... To ja biję zombiaki, ale w bunkrze.
To mów!
Ale w bunkrze, przecież koło Kirlena jestem.
Ktoś lockpicka używał.
To ja otwieram chociaż w razie czego.
To jest od chuja zombiaków.
Hmm.
O Jezu!
Może one weszły tym drugim wejściem.
Może nie być zamknięte.
Tak. Idę mu pomóc tam na dole.